Kris Wlodarsky, Whisky na podwójnym lodzie. W życiu trzeba być agresywnym, ale tylko w aspekcie pozytywnym. Kiedy ręka rękę myje, dalej idź do celu. Czasami trzeba poświęcić szyję. I nie pytaj, przyjacielu, jakie to przynosi zyski. Napij się najlepiej whisky na podwójnym lodzie. Chociaż każdy tobie powie, to dziś jest nie w modzie. Ale olej konwenanse. Życiu warto też dać szansę. Lata zlecą jak kot z płota. Nie daj innym myśleć, żeś idiota. Pokaż, że to tylko człowiek i popełnia błędy, czasem duże. Ale odpowiedz sobie sam, jaki sens bez kolców mają róże, które ranią, a tak cieszą. Zwolnij, gdy wszyscy się spieszą. Czytał Bogdan Dmowski.